Cześć, słuchajcie, Katarzyna znowu. To jest już trzeci odcinek mojego wideobloga. Dzisiaj, jak pamiętacie, mieliśmy gadać o seksie, ale pomyślałam sobie dzisiaj, siedząc na klozecie, że nie będziemy gadać o seksie, bo ten temat jeszcze może poczekać, a są ważniejsze sprawy w życiu każdej glam dziewczyny niż seks właśnie. Dzisiaj będzie <clears throat> o jedzeniu, a mianowicie o zdrowym jedzeniu. Zdrowe jedzenie jest bardzo ważne. Wpływa na włosy, na cerę, na paznokcie, na celulit, który jak wiemy, no, zdarza się każdej kobiecie, szczególnie tym większym. Dlatego pokażę wam dzisiaj, co gotują fit, fajne glam dziewczyny. Będzie zdrowo, będzie śmiesznie, będzie super i będzie przewiewnie. O, paszki mi się spociły, ale ten dobra, lecimy do kuchni. Tak? Słuchajcie dziewczyny, dzisiaj w kolejnym odcinku będzie pomagała mi moja współlokatorka Marta. Przywitaj się, Marta.
Cześć.
Cześć! Dziewczyny, słuchajcie, dzisiaj będziemy robić zdrowe żarcie! Zdrowe jedzenie będzie. Marta, możesz zabrać psu zabawkę, bo mnie kurwica trafi zaraz. Dobrze, lecimy, robimy sobie pesto z czarnej bazylii. Ona już jest obskubana, tu już została zielona. Reszta ziół jest na balkonie. I teraz będziemy robić pyszne, zdrowe pesto. Są orzechy, jest żółty ser, oczywiście nie za dużo, bo ser idzie w dupę, a my nie chcemy, żeby szło w dupę, tylko żeby szło w cycę. No i robimy.
Like the legend of the phoenix, the game is what keeps the planet spinning. Love. We've come too far.
No więc tak, zapewne się zastanawiacie, skąd u mnie w domu tyle warzyw i zdrowych rzeczy. Proszę Państwa, każda kobieta glam wie, że warzywa to jest zdrowie, to jest radość, to jest szczęście i coraz mniejsza dupa, a to jest naszym celem oczywiście. Także mamy tutaj piękne, świeże papryki. Ja dzisiaj byłam na bazarze, nakupowałam się tego cholerstwa, o tych dziadów z brudnymi łapami, ale to już pomijam. Mamy pomidory, mamy cebule ostre podobno, ostre jak piekło. O, takie są cebule. Marta, pokaż. Super są cebule i zastanawiacie się pewnie, jakie fit jedzenie będzie. Od razu mówię, że to nie będzie sałatka, to będzie coś o wiele, wiele fajniejszego. Drugi składnik jest tutaj. Nie, to nie tu. Gdzie jest, Marta, drugi składnik?
Gdzie jest kurwa ciasto? Na balkonie. Kurwa. Jo, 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 jo. Tak, mamy tutaj ciasto. Kurwa mać, oddaj klapka. Marta, twój pies jest taki chujowy czasami, że nie wytrzymuję. To jest ciasto, więc już powoli możecie się domyślać, co to może być. To będzie takie jakby, takie coś, takie włoskie danie, tylko tyle wam powiem. Także niedługo to wskakuje do pieca i zobaczymy. Spróbujemy, czy pesto wyszło dobre. O, ciupkę tylko, o. No zajebiste jest, no zajebiste po prostu. Super, super. Miksujemy! La, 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 la. Kroimy teraz 3 kulki mozzarelli. Może wam się wydawać, 3 kulki to jest całkiem dużo, ale na takie duże dziewczyny jak my, 3 kulki to jest wystarczająco dużo. Ja zawsze sobie lubię w kuchni próbować tego, co robię, więc czasami sobie wygryzam takiej mozzarelli. Jeszcze sobie, dobra mozzarella. No i kroję dalej. Wszystkie warzywa musimy bardzo, ale to bardzo dokładnie umyć, bo teraz rolnicy to używają takiego gówna, pryskają tym syfem te wszystkie warzywa, a potem to ryj wypala po prostu i trzeba dlatego wszystko ładnie umyć. Nóż, ja potrzebuję nóż. Marta, wiesz co, ty tak umiesz operować, że w ogóle ja jem. Słuchajcie, wszystko pięknie kroimy. Kroimy paprykę. Dobrze, kroję paprykę. O tak, paseczki, paseczki kroimy. Czerwona, dorodna, zajebista, tak jak my. Ach, pachnie taką dobrą papryką. Jeszcze tak ją pokroimy w kostkę. Ciach, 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 ciach. Marta kręci się?
Mhm.
Dobrze, teraz będziemy kroić cebulę. Taką wielką cebulę z bazaru, tych brudasów. Skrajamy te wszystkie te niedogodności tutaj. Ciach, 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 ciach. Won z nimi. To możemy wypieprzyć. Kroimy sobie tutaj to na pół. O, druga część. I kroimy pyszną, świeżą cebulę. Cebula ma to do siebie, dziewczyny. Może o tym nie wiecie, bo matka wam raczej gotuje, a nie wy same. Że po cebuli się niestety płacze straszliwie. Mam nadzieję, że mnie to nie dotknie. No i tak, dziewczyny. Mnie już oczywiście szlak trafił. Wy możecie sobie kupić gogle albo zerówki, Ray-Bany, tak jak ja mam. I przy cebuli dlatego trzeba właśnie uważać. Ale cebula to jest o tyle dobra rzecz, że jak już się tak poryczycie i zauważycie, że macie całe oczy przeszklone, to biegniecie jak sprinterki na Skype'a, rozmawiać z byłym i mówicie, że to wszystko wina tego skurwysyna. No i dziewczyny, już prawie wszystko gotowe. Jak widzimy, oczywiście od początku chodziło o to, że robimy pizzę, pizzę domową. Oczywiście nie samymi warzywami człowiek żyje, ale też pysznym, tłustym, dobrym salami. O, pychota. Tutaj mamy zrobione pesto. Ładnie nakładamy salami. Tutaj Marta pokaż, jak ładnie to wygląda. Nakładamy salami, wpychamy. Możemy go dużo nałożyć. Salami nie jest takie tłuczące, bez przesady. Zresztą to jest z zielonym pieprzem, a pieprz jest bardzo zdrowy, więc możemy go dużo, dużo nałożyć. I kładziemy tego ile wlezie. Wpychamy w ciasto ładnie, właśnie tak. O, proszę bardzo, jakie zagięte, śmieszne. Jak nam trochę zostało, no to wiadomo, możemy sobie tam dziabnąć. Oczywiście nie za dużo, bo więcej zjemy na pizzy. A?
Już Marta? Okej. No i mamy pizzę gotowe. Oczywiście sera sobie nie żałowaliśmy. Nie żałujemy sobie sera. Marta jest na diecie, więc ja dwie pizze będą dla mnie, ale to nie jest dużo. To się wydaje, że to jest dużo, ale tak naprawdę to nie jest dużo. To dajemy tutaj na górne szyny. Niżej Marta mówi. Oj Marta, no to teraz mi to mówisz? Tak to jest właśnie prosić o pomoc współlokatorkę. Dobra, gotowe. Teraz wsadzamy drugą pizzę do pieca. Ona musi iść na inne szyny. Dietetycznie, zdrowo, z warzywami, odrobina sera. Oliwa, widzimy tutaj, tańczy sobie wokół ciasta. Bardzo wszystko to ładnie wygląda. Wstawiamy do pieca. No, kurwa! Skurwysyństwo, Marta! Ja ci mówiłem, żebyś wezwała do naprawy tego gówna kogoś. No i patrz, co za kurestwo, no. No i patrz. Co? Nie, kurwa, sama sobie poradzę. Pierdolę. Kurwa, mówiłam. Do naprawy, to nie. Dobra, jebać. Przepraszam, że się uniosłam. Pierdoli. Stawiamy to do pieca, wszystko jest gotowe i czekamy, aż się plac zrobią, je wszamiemy i będziemy zdrowe i piękne. Pizza jest gotowa, dziewczyny. Teraz bierzemy tutaj jakieś te urządzenia do krojenia. Jezu, te Włochy to jest po prostu, bo Marta mi zabrała oczywiście gumkę do włosów. Suka. Tak się jak kroimy teraz sobie placuszka przez środek, ser się pięknie zapiekł i nasza pizza domowa, zdrowa, dietetyczna jest gotowa, proszę Państwa. Ja zaraz oddam się konsumpcji, a Was zapraszam na kolejny odcinek mojego blogowego show GlamXL, w którym tym razem nie będzie tak wesoło, nie będzie jedzenia, nie będzie kosmetyków, będzie poważna rozmowa. Będzie poważna rozmowa o używkach, które wlewacie bądź wciągacie w swoje ciało. I ja stwierdziłem, że ja muszę zareagować i muszę w końcu coś powiedzieć w tym temacie, bo nie może być tak, że kobiety XL robią sobie krzywdę. Po prostu dlatego następny odcinek będzie o używkach, ale ten zakończymy wesoło, jedząc bardzo dobrą, dietetyczną pizzę. Cześć dziewczyny, do zobaczenia!